Siemano, i to znowu ja, i znowu nasz kochany Euro Truck. Niedawno musiałem... Dziękuję. Jeszcze raz. Ostatnio musiałem sobie na nowo stworzyć karierę, niestety. Ze względu na wersję gry, jaką teraz posiadam, bo jest to jeden kropka jeden kropka jeden, wcześniej miałem jeden kropka trzy. Ale coś się dziwnego stało, że się cały czas zamykało, więc powróciłem do starej wersji. No niestety, save przepadł, ale za to mamy od nowa, gramy. Więc gdzie skończyłem dobrze nie pamiętam, zaraz zobaczymy. Tylko popada sięgnę. O, i zaraz będziemy mogli jechać. Yy... Właśnie. Yy, nową firmę nazwałem S M S Transfers. No, troszkę do S M S Audio, ale ci. Jestem newbie, no cóż, bywa. Dużo nie przejechałem, bo zrobiłem dopiero trzy kursy i... I tu jest... Tutaj zacząłem, w Dijon zacząłem. I ogólnie zacząłem właśnie tutaj we Francji karierę. Nikosiadyzmy. No tak to nazwę. Fajne drogi, fajnie się jeździ. Więc wracamy do gry, bierzemy sobie quick job, bo jeszcze nie mamy własnej ciężarówki. Coś z Lyonu. A to Lyon. Czym jedziemy? Volvo czy Scania? Scania. Albo Volvo. Jedziemy Scania, fajniejsza. I jedziemy do Genewy. W Chorwacji? Genewy. Nie wiem, jak to nawet powiedzieć. Cóż. No, ładujemy się szybko. O. Zobaczmy, co my tam będziemy mieli. Eh. Tak zwana szmata. O, to odpalamy. Nawigację mamy, mamy, to wyłączamy to. Włączamy radyjko.
Okej. I jesteśmy gotowi do drogi. A ja chyba nie spałem. Zobaczymy, ile to mamy. Eee, możemy jechać, śmiało. A zaraz nie w tą stronę się popatrzyłem. Zdarza mi się jeździć ostatnio pod prąd ze względu na to, że jako że mieszkam w, w Wielkiej Brytanii, to też tutaj jest troszkę z ruchem inaczej. A tutaj robiłem prawo jazdy, więc już się, że tak powiem, przyzwyczaiłem do tego i zdarza mi się po prostu zjechać pod prąd nawet w grze. Ostatnio to zauważyłem, grając w G T A. Zacząłem sobie jeździć pod prąd i się dziwiłem, co oni robią na moim pasie. Tak. Umiejętnie. Ale cóż, jeździć trzeba umieć. Scania to jest pojazd. Dobrze się prowadzi. Ma co ją rozpędzić i ma co ją zatrzymać. W ogóle ile nasz kurs ma kilometrów? sto sześćdziesiąt jeden kilometrów od teraz, od tych, od drugich świateł. Zobaczymy, jak szybko zrobimy. Nie, nie zależy mi na szybkości tej pracy, a bardziej jakości. Tak, jakość jest górą. Nie ilość, a jakość. Ostatnio miałem tak... Z dziwnego powodu mi samochody hamowały przed maską i miałem niekiepski wypadek. Ja chyba nie mam światła. O, teraz włączone światło. Jechałem sobie i samochód przed samym zakrętem, jak depnął po hamulcach, zatrzymał się praktycznie w miejscu. Już po prostu nie było co nawet robić. Nie, nie było miejsca na hamowanie. Więc z-, tylko zadzwoniło, jak wpadłem w owy pojazd. Jakby ktoś się interesował muzyką, jaka leci w tle, są to instrumentale hip-hopowe od mojego kolegi, czy kolegi bardziej znajomego. Możecie go znaleźć na YouTubie pod nazwą Denon. Nawet nie pamiętam dokładnie jego tej nazwy, ale Denon coś tam ma. Ale można łatwo znaleźć, wystarczy wpisać Denon Beats. Będą. Także polecam sobie posłuchać czasem.
Yy, by się trafiło pytanie, czego używam właśnie bitów hip-hopowych jako muzyki w grze. To jest, kwestia jest taka, że swego czasu miałem ochotę, okazję przy okazji nagrać e, kawałek. Czy no napi- ogólnie to ja, ja już od dawna już trochę pisałem teksty, ale miałem okazję je nagrać. Trafiła mi się taka okazja, trafiła mi się osoba z mikrofonem, z domowym studio, więc spróbowałem szczęścia, ale co się okazało jednak, to lepszy ze mnie kierowca niż M C. Niestety moje szy i czy to są po prostu tragedia. A ty Władziu jedź. Troszkę zwolnimy, bo to przestrzelimy. Niestety będziemy chyba jechać w nocy. O, będziemy jechać w nocy. O, lipa. Musimy szybko go skończyć ten kurs. Żebyście nie oglądali po prostu samej deski rozdzielczej, nie słuchali moich bzdur. Bo by mi się przydało go wyminąć. Więc mi się to uda. Nie, jeszcze nie tu. Teraz będę zakręcę, to nawet nie próbuję. Oglądałem ostatnio parę filmików właśnie z Euro Trucka i trafiłem na live stream od pana... Od pana, to trudno nazwać panem. Od osoby, która się podawała za najlepszego kierowcę na świecie. Best driver in the world, ale jak dla mnie to, to nie była najlepsza jazda, to po prostu było szybko omijanie wszystkiego, nie wiadomo jak. Kiedy, ja jak nie lewą to poboczem, jak nie poboczem to środkiem, no. Nie, co, co jak co, ja gram w symulatory, żeby właśnie ta symulacja była, chociaż nie mam kierownicy, to mnie bardzo boli. Muszę sobie radzić na padzie od Xboxa, ale jak widać daję radę. Nie jest najgorzej, mogło być gorzej. No, pierwsze moje kursy jeszcze no, na klawiaturze to były po prostu okropne, to się nie dało nawet tego oglądać. Tylko się postanowiłem przesiąść na pada.
A ten pan nie da mi skończyć szybko kursu. Dobra, sorki, bo nam przerwało. Właśnie mikrofon sobie poprawię. Przerwało nam, bo mi się skończyło miejsce na dysku. Więc już wracamy do gry. Klikamy. Klikamy drive i jedziemy. Poprawiamy sobie słuchawki. Mikrofon sobie nam nie zasłaniał. I możemy jechać. O, coś nam, coś nam się tu stało dziwnego, że nie mam kontroli nad tym za bardzo dużej. Ale to, to powrócę do niego po prostu. O, jesteśmy, dobra. Po prostu jak nam urwało, od razu zjechałem na bok, żeby po prostu móc to kontynuować dalej. Niestety przez cało... Co to się dzieje? Niestety, ale zapomniałem, o czym mówiłem wcześniej. Musiałem tam w programie sobie trochę popykać, co mnie to bardzo zdenerwowało. Już mu nieraz to zmieniałem, ale on ma swoje życie. No ale cóż, czasem trzeba. Teraz nam dziwnie obraz skacze, co mnie to bardzo zaczyna denerwować, bardziej irytować. No ale dam radę. Tak, pięknie. Jeszcze raz. O. Chyba będę musiał się zatrzymać i sprawdzić, co to. Coś tam po pasach szaleje. No w tunelu to tego nie zrobię. Mam nadzieję, że na filmie tego nie będzie widać, bo ja po prostu tutaj mam dużo przeskoków. No dobra. Ograniczenie do pięciu dych się skończyło. Więc w pole.
Tak, tam się jakiś program próbuje otworzyć. Tylko, o właśnie, Camtasia. Szaleje. Zaraz jadę i się zatrzymam. Mam, zaraz będę miał stację, może dojadę do niej. Tak, ja będę musiał się zatrzymać. Tutaj. I zamknąć jedną partię Camtasii. Okej. Idziemy sprawdzić. To mi tak skacze. O, jest myszka. Okej. Wracamy do gry. Tankować nie muszę. Nie. Nie. Wiem. Dobra, wyjeżdżamy. Ale znowu mi coś zacina, to jest... Uroki tego programu są nieskończone. Ale zaraz kończymy kurs. Ile nam zostało kilometrów? O nie to. siedemnaście kilometrów nam zostało, także... Tu zwalniamy, bo już w mieście. Teren zabudowany pięćdziesiąt. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nieco kraj to obyczaj. Ale jedno się nie zmienia. Czerwone to stoimy.
Znowu mi tam szaleje coś. W tyle. Zaraz doprowadzi do szału. I jedziemy. Teraz w lewo i w prawo. Załapiemy się na tą zmianę? Załapiemy się. Tak, żeby nikogo nie zahaczyć. Nie ma szans. Jestem za dobry na to. Tutaj nie za szybko. Okej. O, proszę, jakie mamy ładne miejsce parkingowe. To jest to. To szybko się wyprostuje. Jadę kawałeczek jeszcze. Okej, to sobie zamknę. Nie denerwuję. To sobie wsteczny. O, mogło być lepiej. Ale narzekać nie będę. To ile zarobiliśmy za ten kurs? Je, dwa tysiące. Ile experience'u? No ale, dobra. No to dobra, to jest na razie... Uznam go za kurs numer jeden. Będziemy je kontynuować. To zmienimy nazwę tego na YouTube. YouTube. Project. Wii. Nie, dobra, bez tego Wii. Save. Więc tego save'u nie będę ruszał poza kadrem. Także na razie strzałka, komentarze i wiecie co robić dalej. Na razie. Tak.